Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w gminie Dąbrowa udało się zakończyć wieloma sukcesami. Zrealizowano szereg inwestycji, których wartość wyniosła ponad dziesięć i pół miliona złotych. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to również jubileusz pięćdziesięciolecia gminy Dąbrowa, w ramach którego zorganizowano wiele wydarzeń, akcji społecznych, ekologicznych i konkursów. Powstał hymn o gminie.
Nowe czasy, życie tkwi, doceń przodków swych zdobycze.
Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to kolejne inwestycje, między innymi rewitalizacja zabytkowego dworku w Chruścinie, budowa przedszkola w Dąbrowie, rewitalizacja zabytkowej części wsi Ciepielowice, budowa kanalizacji w Skarbiszowie, modernizacja czterech zbiorników wodnych w Lipowej, Karczowie i Skarbiszowie, wymiana opraw oświetlenia ulicznego w ramach programu Rozświetlamy Polskę. Inwestujemy również w drogi, przebudowy, remonty i modernizację. Zaczniemy od drogi wojewódzkiej w Prądach wraz z budową ścieżki pieszo-rowerowej i wymianą sieci wodociągowej, ulicy Szkolnej w Karczowie, ulicy Stokrotki w Dąbrowie, budowy chodnika w Chruścinie. W planach są kolejne odcinki dróg na terenie gminy Dąbrowa.
Cieszę się, że naszej gminie i mi nie brakuje wyzwań. Tempo utrzymujemy cały czas równomierne, pozyskujemy środki zewnętrzne. dwanaście i pół miliona to środki zarówno rządowe, jak i unijne, bo Szanowni Państwo, w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to również dwudziestolecie wejścia Polski do Unii Europejskiej.